Wybraliśmy się na świąteczny spacer na Chasewater, ale pusto! Patrzcie, no i są piękne i kaczuszki, i łabędzie. Nauczone, że ludzie karmią, także przypływają. Kiedyś nie wiem, czy kojarzycie, że tam wchodziliśmy na tą tutaj wieżyczkę, ale teraz już nie można, coś tam się stało, może nie można. Dobra, idziemy dalej.
Well, I'm all for Christmas,
A te płyną za nami, zobaczcie, patrzcie, jak płyną za nami.
all the happy smiles and the wishes, and I want it
A przy okazji od razu tutaj stąd chcielibyśmy pozdrowić naszego oglądającego, który nas właśnie tutaj w Chasewater zaczepił. Nie zapytałam o imię, sorry, bo Luna zaczęła oczywiście atakować innego psa, ale miło było Ciebie poznać i pozdrawiamy.
all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing?
Piękne, co?
I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind.
W ogóle się nie boją, co? Patrzcie, jak one blisko, one nauczone są jedzenia, że ludzie je karmią i patrzcie, no tutaj są. Tak blisko podpływają. A tu nie ma jedzenia, bo ptasia grypa panuje znowu. I nie można karmić. Tak? Pięknotki. Patrzcie, jaka czysta woda. Krystalicznie czysta. Normalnie szok. Ona się wolnością cieszy.
Gdzie Badyl? Gdzie Badyl? Szukaj.
Your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you.
Patrzcie, jaka rodzinka łabędzi. Jaka śliczna. Cztery maleństwa.
Ty, a nas nie dupnęli?
Jedziemy. Nie, właśnie ja nie wiem, czy nas nie dupnęli. Moi drodzy, chyba z 15 samochodów.
Nas nie, nas żadnego uderzenia nie było.
Nie czuliśmy tego.
O, ja pierdzielę, ty tak mocno zahamowałeś, ale chyba nie. Nie, na pewno nie.
No, auto dobrze jedzie. Nic tam tatuś nie poczułeś z tyłu?
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
Jezus Maria, ile ludzi. Patrzcie, jaka pogoda, co się dzieje.
I tylko było słychać bum, bum, bum.
Mi się wydaje, że nas też dupnęli.
Ja pierdzielę.
Jola nic nie
Nie?
No to prędkość.
No to właśnie tak kurwa
Ale nie wszyscy, no bo tak wszyscy jechali, to nagle ten grad się pokazał, nie? I koniec.
zaczęli hamować.
Ja. To jest 10 aut koło nas, nie? Jak jest 15.
No ja też ci co za nami jechali też dostali.
Tak. I ja myślałam, że stamtąd uciekają, a tam tak walili w auta. Auto w auto waliło.
Chodźcie i to na.
Patrzcie, co się dzieje.
Ja tylko patrzyłem, żeby we mnie nie wjechali. Bo ten za nami Mercedesem co jechał, to jechał daleko. Dobrze, że jechał daleko, ale w niego wjechali.
A my jedziemy. Patrz tu jak się działo, co się tu działo. A my jedziemy, moi drodzy.
Patrz, auto obrócone.
Ha. Co się dzieje? Ja pierdzielę.
Obrócił się.
Nagle spadło, od razu lód na tym się zrobił. Ale mieliśmy szczęście. Tfu, tfu, tfu. Szok. Szok. Dobra, moi drodzy, weszliśmy. Weszliśmy, powiem wam, że przepięknie tu jest. Tu jest tak pięknie, zobaczcie, prawdziwa cegła. No ślicznie to wygląda. Tutaj mamy oczywiście okienka. Patrzcie tu. Przepięknie tu jest. Muszę zapalić jakieś światło, nie wiem jak. Zaraz wam pokażę sypialnię, bo jedną stąd widzę, to po prostu dech zapiera, wow. A tamte? O wow, ale światełek. Patrzcie, co się dzieje. Szok. I patrzcie, jak widać stąd jedną sypialnię. O wow. Super są, co? Wow, jaka wielka. O Jezus Maria. No, chyba będą robić tam antresolę. O, czyli zdjęcie tutaj jest. A nie, to dla dziecka. Ale mały grzejnik. A, Dyson jest do ogrzewania chyba jeszcze. Idę zobaczyć drugą sypialnię.
Czekaj, to ja tylko zdejmę tę kurtkę.
I tu druga. Fajne te do łóżka, lampki, ale jakieś... Aha, tam się zapala. Tak to wygląda. Czekajcie, zobaczę. O, ręczniki są, obraliśmy ręczniki, tak się zastanawiałam. O, tu światło takie. Czy to jest Alexa? Nie, to głośnik. Fajne. Super, co? A co, wy wzięliście tą sypialnię?
A obojętnie, tak, tylko tata wszedł, bo to do toalety to mówi szybko.
Bardzo fajnie. No i łazienka mała, tak? Ale super! Świetna jest ta cegła wszędzie. Ale ta cegła pod prysznicem to tak nie do końca mi odpowiada, bo tutaj na pewno ciężko o to. No ale zobaczcie. Bardzo fajne. Lustro z lampeczką. Radio chciał takie. <laughs> Ja się nie zgodziłam na takie. Spoczko. Bardzo mi się podoba. Taką ładną czapkę mam od Gosi i została w domu. O, a ja chodzę bez czapki, wieje, ale jest przyjemnie, nie? Zresztą ja zawsze jak wyjadę, to mi jest zawsze fajnie i przyjemnie. Chociaż krupki marzną.
Nasze. No trudno. Zapamiętają, że byli w Anglii.
I głodne.
Ogólnie to dzień 26 grudnia to dzień pełen nieszczęść. Tutaj coś się pali komuś. Po drodze, tak jak wam mówiłam, za dużo nie powiedziałam, ale chyba 15 aut się stukło koło nas. Także nieciekawe. A chodzimy, szukamy Primarka, żeby kupić czapki. Bo wieje. Jadą w poszukiwaniu czapek. Mówią, do odważnych świat należy, ale w taką pogodę to chyba do niemądrych.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live.
Trzeba napisać jeszcze, który to rok.
No trzeba. 223. Thank you so much.
Thank you.
Super zdjęcia są, powiem wam, to jesteśmy w Wetherspoonie, zobaczcie. 1909 rok, 1928, 1955, patrzcie, jakie fajne panie, jakie suknie zarąbiste. Autobusy, takie ogórki to jest 1938, a takie ogórki u nas jeździły jeszcze no za mojego dzieciństwa, to było 1980, nawet 1990 jeszcze jeździły, nie Radek, te ogórki? No to zdrówko, moi drodzy.
Znaczy, że zrobiłaś print screena.
Ale brzydkie te geometryczne światła. Chciałam tak zabrać też na takie ładne, wiecie, tradycyjne światełka. A to taka kupa. Obiecałam Radkowi, że wejdę z nim na karuzelę i wchodzę. Ale na tą! <laughs> Będę się bała. <laughs> Zaraz wchodzimy na bardzo poważną karuzelę, a tu pada deszcz!
Ale zimno, mokro, ale wyżej będę.
Jestem wyżej, idę na górę, zobacz.
Jeszcze wyżej.
I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly.
Słyszałem, że coś z tyłu tak się darł, że aż... Wiesz.
Co to się darła?
Ciekawe.
No my myślałem, mówię, to mamy spadk ktoś czy co?
Taka była, ale taka była odważna, nie? Jedziemy! Jedziemy!
Ola, jedziemy na ten?
Nie, tamto zamknięte.
Na tamte.
O, to też zamknęli.
Moving nimbly. Did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Oh,
Kto pamięta te bombki sprzed 3 lat, jak żeśmy tu robili zdjęcia? Piękne są, w tym roku są dwie albo nawet i trzy. Chodźcie, zrobimy zdjęcie.
whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind.
Pamiętacie lodowisko z zeszłego roku, kiedy wszyscy się przewracali? O! <laughs> To jest plastikowy lód, składany, patrzcie, widzicie, to jest plastik. Znaleźliśmy jakąś fajną indyjską restaurację, która zdobyła jakieś tutaj nagrody jakieś, jeżeli chodzi o indyjskie restauracje, także przyjechaliśmy.
To jest mango.
Zobaczymy. Dobra, mamy taki familijny, duży chlebek nan.
No tak.
No i tutaj mamy, już nie pamiętam co. <laughs> Ale w sumie wszędzie tutaj mamy baraninę. Wszyscy jedzą baraninę w różnych smakach. Tutaj jest kurczak. Smacznego.
Smacznego.
Smacznego. Smacznego.
All your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew.
Przyszliśmy do domu zobaczyć, czy rodzice chcą wyjść z nami, ale nie chcą już. Bo już powiedzieli, że chcą posiedzieć sobie w domku, pooglądać telewizję. Także my idziemy sobie do pubiku. Tak, Radzio?
Tak. Idziemy jeszcze na herbatkę.
Tak. Piękne te ściany są. Świetny to jest klimat, powiem wam szczerze. Zostawię wam pod spodem tą miejscówkę. Jakby ktoś chciał, naprawdę, naprawdę fajnie jest. I patrzcie, tutaj mamy te apartamenty. Tak się to nazywa, Capri Stays. I tutaj my jesteśmy na drugim piętrze. Ale zobaczcie, jaki tu jest salon mega. Tu pazurki. Tam jakieś brwi albo coś.
No ale jak też
No mega. To oczywiście wszędzie jest sól, także to wygląda, jakby to było, wiecie, brudne, tłuste czy coś, ale mega to wygląda. Gdybym ja miała coś takiego, to właśnie chciałabym to zrobić tak, wiesz, wow, efekt wow. I tu jest taki efekt lalkowy. Prześwietnie to wygląda. A tu o, a tu do kupienia, jakby ktoś chciał. <laughs> Za duży projekt jak dla nas.
dawno, dawno temu w Liverpool sprzedawali takie domy za funta.
Tak, tak, tak. Ja pamiętam doskonale. W Londynie tak samo było.
I
W Londynie na Hackney tak było. Hackney to jest teraz
nie mogliśmy kupić, bo Jola miała nieruchomość w Polsce.
nieruchomości w Polsce, no. Jesteśmy w świetnym barze, który się nazywa jak? Galeon Bar.
Galeon.
Jaki klimat, już wam pokazuję. Ogólnie to siedzimy na krzesłach z kina starych, ławeczki z kościoła, plakaty.
A tam jest automat do Jägerbomb.
Tak, oto ma Jägerbomb i zobaczcie w ogóle jaki klimat. Rewelka, stara budka telefoniczna, tam jeszcze starsza. Fajnie. Mieliśmy sobie jeszcze dzisiaj pochodzić przed wyjazdem, ale raczej nie pochodzimy.
Wypadek kolejny.
<laughs> Znowu wypadek? Masakra. A jeśli chodzi o wczorajszą kraksę, to powiem wam, że mieliśmy wielkie, wielkie szczęście, bo wypisują o tym wszędzie. 12 aut się zderzyło. No nie wiem, jak nam się udało uciec. Dzięki mojemu mężowi wspaniałemu. Jakoś opanował i spierdzielił stamtąd. Ale kolejne auto za nami było tyle, które już zostało przewalone.
Także powiem Wam, że masakra. To wszystko było jak w filmie normalnie, nie?
Gdybym nie odpuścił hamulca, to byśmy byli kolejni.
No naprawdę. Te auta się składały, nigdy w życiu w czymś takim nie brałam udziału. Te auta się składały jak wagony kolejowe, jak się wykoleją, jak się stukną. To po prostu straszne było. Mieliśmy wielkie, wielkie szczęście.
A mamy chyba filmik, zobaczymy, czy jest na tym.
A no mieliśmy zobaczyć, no filmik.
To w domu zobaczymy.
Mieliśmy wielkie, wielkie szczęście. Także super. I obyśmy mieli takie same w drugą stronę. No co? Obyśmy mieli.
Tak.
Dobra, do potem.